Dziękujemy wszystkim naszym patronom za wspieranie kanału. Dzięki Wam możemy się rozwijać i tworzyć dla Was coraz lepsze filmy. Witajcie! Dzisiaj zabierzemy Was do naszych sąsiadów na szczyt wznoszący się w samym sercu Tatr Wysokich, Koprowy Wierch. Naszą wycieczkę rozpoczynamy wyjeżdżając dosyć wcześnie z Zakopanego. Granicę przekraczamy w Jurgowie. Pamiętajcie, aby przed wyjazdem na Słowację wykupić ubezpieczenie. Nie jest to wielki wydatek, ale w razie wypadku nie musicie się martwić kosztami ewentualnej akcji ratowniczej. Samochód zostawiamy na dużym parkingu położonym wzdłuż asfaltowej drogi, zaraz obok przystanku kolejki elektrycznej. Koszt całodziennego postoju to 10 euro. Przed nami 4 km niebiesko znakowanego szlaku po asfaltowej drodze, który zaprowadzi nas nad Popradzki Staw. Asfalt jaki jest, każdy widzi, na szczęście nie jest stromo i szybko można go pokonać. Przy rozejściu nad Popradzkim Stawem robimy sobie krótką przerwę na śniadanie. Możecie w tym miejscu zobaczyć zostawione dla turystów, którzy wybierają się na Rysy, tak zwane nosiłki. Każdy, kto wyniesie ze sobą taki plecak do schroniska pod Rysami, może liczyć na darmową herbatę. Posileni słowackimi choralkami ruszamy w dalszą drogę. Nadal towarzyszą nam niebieskie oznaczenia. Szlak wiedzie z początku w całości w lesie, po niezbyt wygodnej ścieżce usianej kamieniami. Po drodze mijamy nosicza, osobę, która dostarcza na własnych plecach do schroniska wszystko, co jest niezbędne do jego funkcjonowania. Ładunki ważą zazwyczaj około od 60 do 80 kg. W drodze powrotnej tragarz znosi ze schroniska śmieci. Większość schronisk na Słowacji cechuje to, iż są one niedostępne dla jakichkolwiek pojazdów, więc całe zaopatrzenie musi być tam wnoszone właśnie przez nosiczy.
Dochodzimy do rozejścia nad Żabim Potokiem. W tym miejscu spora część turystów wybiera szlak czerwony prowadzący na Rysy. My natomiast nadal trzymamy się niebieskiego szlaku i ruszamy w kierunku wielkiego Hińczowego Stawu. Idziemy dosyć wygodną ścieżką wśród kosodrzewiny. Po przekroczeniu Hińczowego Potoku szlak zaczyna robić się coraz bardziej stromy. Musicie przygotować się na kilka mocniejszych podejść i zakosów. W niektórych momentach przydadzą się również ręce. Tego ranka pogoda nie była wymarzona. Nad szczytami wisiały niskie chmury. Zaczął padać drobny deszcz, który później zmienił się w śnieg. Jednak nasz optymizm jak zwykle nie dawał za wygraną i wmawialiśmy sobie, że na szczycie na pewno będzie pięknie.
Pierwszy się wbijam w śnieg.
O cholera. No.
Nad wielkim hińczowym stawem sypało już dość mocno jak na sierpień, jednak zza chmur nieśmiało zaczęło wyglądać słońce. Ruszamy szybkim krokiem dalej, może uda nam się zaczarować słońce na dłużej. Mijamy małe hińczowe pleso i zaraz przed samym podejściem na Koprową Przełęcz usłyszeliśmy charakterystyczne gwizdy.
Siedzi. Jest.
Po chwili wpatrywania się w kierunku odgłosu udało nam się dostrzec dwie małe włochate kule siedzące na kamieniach i świszczące w naszym kierunku. Podejście na przełęcz jest strome, ale prowadzi licznymi zakosami, przez co nie jest ono specjalnie wymagające. Jak to u naszych sąsiadów, stan szlaków nie jest idealny. Sypiące się kamienie, połamane stare drewniane stopnie nie ułatwiają marszu. Z przełęczy doskonale widać już cel naszej wędrówki. Niebo powoli się przeciera, śnieg przestaje padać.
Droga na Koprowy Szczyt jest dosyć długa i zaskakująca. Kiedy człowiek myśli, że to już zaraz za rogiem czeka wierzchołek, okazuje się, że trzeba jeszcze chwilę się pomęczyć. Im bliżej szczytu, tym szlak robi się coraz bardziej ciekawy. Pojawia się nawet chwilowa ekspozycja, przejście kilkumetrową wąską ścieżką. Łańcuchów co prawda brak, ale są one tutaj zupełnie niepotrzebne. Przed szczytem czeka nas kilka minut prostej wspinaczki, gdzieniegdzie trzeba się przytrzymać kamieni, jednak nie ma tu nic wymagającego.
Dochodzimy w końcu na szczyt i przez chwilę jesteśmy zupełnie sami. Niebo nad nami cudownie się przetarło, słońce przyjemnie ogrzewa nasze zmarznięte od śniegu dłonie i twarze. Panorama z Koprowego Wierchu należy do tych z efektem wow. Widać stąd m.in. Mięguszowieckie szczyty, Mięguszowiecką przełęcz pod Chłopkiem, Rysy, Szpiglasowy Wierch z jego przełęczą, Zawrat, Świnicę, a przy dobrej pogodzie nawet Giewont czy Czerwone Wierchy. Na szczycie spędzamy sporo czasu, ciesząc oczy tą rozległą panoramą. A teraz nacieszcie się nią i wy.
Nic jednak nie trwa wiecznie, nadciągają chmury, w mgnieniu oka cały widok znika. Zaczynamy więc schodzenie. Po drodze mijamy turystów, którzy pytają, czy jest sens iść dalej i czy z góry coś widać. Pogoda w górach bywa nieobliczalna, zawsze jest nadzieja, że wiatr przewieje chmury i będziemy mogli podziwiać otaczające nas piękno. Z drugiej strony pogoda może się całkowicie załamać, więc czasem lepiej odpuścić. Wracamy tym samym szlakiem aż do Popradzkiego Stawu. W schronisku kupujemy gulasz z knedlikami i kapustową polewkę. Chyba jedna z najlepszych, jakie jadłem. Można tutaj płacić kartą, co nie jest wcale takie oczywiste w schroniskach. Po obiedzie obchodzimy staw razem z żółtym szlakiem, udajemy się w stronę symbolicznego cmentarza pod Osterwą. Jest to miejsce upamiętniające ofiary gór.
Na pomysł stworzenia tego miejsca wpadł czeski taternik, malarz i grafik Otakar Staffel. Chciał on, aby zaprzestano upamiętniać ofiary tablicami pamiątkowymi w miejscach ich wypadków w górach. W pierwszej kolejności zgromadzono więc tutaj tablice pamiątkowe umieszczane w różnych częściach Tatr przez rodziny zmarłych, później dodawano nowe. Umieszczono tutaj również 60 malowanych drewnianych krzyży. Obecnie na cmentarzu znajduje się około 300 tablic upamiętniających ponad 400 osób. Tablice upamiętniają m.in. Klemensa Bachledę, Mieczysława Karłowicza, a także ratowników TOPR Janusza Kubicę i Stanisława Mateję Torbiarza oraz pilotów Sokoła Bogusława Arendarczyka i Janusza Rybickiego, którzy zginęli w katastrofie lotniczej w Dolinie Olczyskiej. Po obejściu całego miejsca idziemy dalej żółtym szlakiem, który po chwili łączy się ze szlakiem niebieskim, którym szliśmy rano, i asfaltową drogą wracamy do samochodu. Cała wycieczka zajęła nam około 8 godzin i przeszliśmy około 20 kilometrów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.